Czy matura to bzdura? Takie pytanie zadają sobie wszyscy filozofowie tego świata, od dziejów naszych praojców, od dziejów Archimedesa i Hipokratesa. Nikt tak naprawdę nie wie, czy to bzdura. Te filozoficzne pytanie, które wydaje się być esencją naszego życia, jest jak najbardziej na miejscu w kontekście dzisiejszego odcinka, którego tytuł to Filozofia. Sponsorem tytularnym programu MaturaToBzdura jest firma Gzela. Krop. No damage, no fun. Od jakich słów pochodzi słowo filozofia i co oznacza po polsku?
A widzisz, do niedawna uważałem, że filozofia pochodzi od słów filo i zofia, tak zwane umiłowanie nauki. Ale niestety poprawili mnie, jest to umiłowanie mądrości, przykro mi, wiedziałem.
Od jakich słów pochodzi słowo filozofia?
Filo i Zofia. Zofia to jest nauka. Filo. Coś o Poznaniu było.
Od jakich słów pochodzi słowo filozofia?
Od... Czekaj, jakieś coś tu wiedziałem w sumie, coś tam...
I z jakiego języka to pochodzi?
Pewnie z greckiego, coś tam Zofia i coś tam jeszcze, nie pamiętam.
No.
Coś tam, coś, nie wiem, nie pamiętam, nie? Nieważne.
No.
Mój ojciec wykłada filozofię, ale nie wiem.
Skąd wzięła się nazwa filozofia, to słowo?
Filozofia, słowa filozofia z łacińskiego znaczy... Nie, dokładnie nie wiem.
No, co znaczy filo i sofia?
<laughs> Słyszałem?
Mnie proszę nie pytać.
Co znaczy tabula rasa? I o co chodzi z tabula rasą?
Tabula rasa to jest pojęcie z filozofii, z empiryzmu i chodzi o to, że człowiek, kiedy przychodzi na świat, jest jakby zapisaną tablicą, która podczas życia zapisuje się ta tablica informacjami, które zdobywa.
Dobra.
To był John Locke chyba.
Dobra, szacun.
Co do jota.
Czy kojarzycie takie sformułowanie tabula rasa?
Nie.
Nie.
Nie, tabula rasa?
Nie.
Tabula rasa, takie pojęcie związane. Co to znaczy tabula rasa?
Aha, coś tam, coś było niewyjaśnione, czy coś takiego, że...
Czyste.
Co?
Czyste coś było.
Czyste? Nie, chyba nie. Nie wiem, nie wiem.
Czym był, czym jest kamień filozoficzny?
Kamień filozoficzny? On przypadkiem zamieniał wszystko w złoto, tak?
Tak, a dokładniej metale nieszlachetne w szlachetne.
Złoto zamieniał. Tak.
Dobrze. Powiedz mi, czym jest kamień filozoficzny?
Aha, to ten, z Harry'ego Pottera.
Też.
No, że ten Voldemort chciał to zdobyć, nie? Ale Harry mu przeszkodził.
Czy wiesz, czym jest kamień filozoficzny?
Tak, jest to obiekt, który jakby był pożądany teoretycznie badania przez filozofów, ponieważ pozwalał on dłużej jakby zajmować się tą dziedziną przez to, że dawał możliwość dłuższego życia, tam które życie.
Mhm. Czym jest kamień filozoficzny?
To Harry Potter oczywiście.
No właśnie, kojarzę z Harry
Kamień filozoficzny.
Też.
To koleżanka.
No, czym jest kamień filozoficzny?
A nie pamiętam tego!
<laughs> Kamień filozofów. Co ciekawe było.
Można tak powiedzieć.
Że on czytał tam Harry Potter ten tam...
Czym jest kamień filozoficzny?
Ja tylko z Harry'ego Pottera pamiętam, co to jest kamień filozoficzny.
Która to była książka?
Pierwsza. Pierwsza.
No.
Kamień filozoficzny taki, który daje jakieś tam nowe życie. Taki świat.
Jaką on ma właściwość?
Do końca. Można żyć do końca, po prostu bez... Do końca świata można żyć.
Kto jest twórcą augustynizmu?
Święty Augustyn.
Dobrze. Powiedzcie mi, kto jest twórcą augustynizmu?
Augustynizm.
Ej, ale to ciężki temat.
Cezar August!
Dokończ zdanie. Człowiekiem jestem i...
Nic, co ludzkie, nie jest mi obce.
I powiedz mi, kto to powiedział.
Człowiekiem jestem, nic, co ludzkie, nie jest mi obce? Ojejku, teraz...
Ja nie wiem.
Nie, to jest ciężkie, to możesz tego nie wiedzieć.
Pewnie wiem, może jakaś literka.
Na T. T. Druga E.
T.
Tak.
T.
Teza, w teza.
R.
Tercjusz.
Tere.
Terencjusz.
Już, Dokończ sentencję.
Terencjusz.
Człowiekiem jestem i...
Wszystko, co ludzkie, nie jest mi obce.
Człowiekiem jestem i...
Cogito ergo sum, tak?
Nie,
Nie, dokończ sentencję. Człowiekiem jestem i... Przekazaj.
Wszystko, co ludzkie, nie jest mi obce.
Czy wiecie, kto powiedział? Człowiekiem jestem i nic, co ludzkie, nie jest mi obce.
Hipokrates.
Carpe diem, co znaczy?
Wyobraź sobie, że idzie dzień.
No.
I ty siedzisz w krzakach i on tak idzie szybko, a ty go tak chap za girę, nie? I on się wywraca.
I wtedy co robisz?
Chwytam dzień.
Dobrze, dobrze. Carpe diem. Co znaczy carpe diem?
O Jezu.
Na czym to polega carpe diem?
Już mówię. Żyj, no Jezu,
Kojarzycie Paktofonikę, taki jest
Żyj chwilą!
Co znaczy carpe diem i jacy filozofie postulowali?
Bierz dzień i wydaje mi się, że chyba nie asceci, tylko taps na ucho. Nie mogę tej odpowiedzi podać do niestety na antenę.
No.
Znaczy była podpowiedź, że jego mama, ale chyba nie.
Który grecki filozof mieszkał w beczce?
Kurde. Wiem.
Może tak. Wiesz?
Chyba wiem. Pitagoras.
Nie.
Inny taki.
Diogenes. Diogenes.
No właśnie, mi wyszło z głowy.
Ale to ciężkie pytanie. Czy wiesz, co znaczy pantarej?
Wszystko płynie.
Pantarej. Co to znaczy?
Pantarej, a to mnie zagiąłeś teraz.
Jesteś nad morzem jesteś. A. No, tam się coś podpowiada.
Ale to głośniej musi.
Powiedz mi jeszcze pantarej, co to znaczy?
Chwytaj dzień.
Czy dokończycie tą myśl? Niebo gwiaździste nade mną.
Teraz wy.
Jest jasne, <laughs> nie wiem.
W jaki sposób zginął Sokrates?
Został skazany na ostracyzm.
Nie, on wypił wino, zatrute wino.
Czym zatrute?
Cykuta?
Właśnie to, bardzo dobrze. Jak zginął Sokrates, czy wiesz?
Sokrates. Ojejku, ten piękny myśliciel. Jak on zginął? To nie wiem, nie pamiętam.
Jeśli się nie mylę, to chyba był zamordowany.
Czy wiesz, jak zginął Sokrates?
Sokrates?
No.
Nie wiem.
Coś wypił.
Może truciznę?
Trucizna. A wiesz, jak się nazywa ta trucizna? Na C.
Cyjanek.
Jak zginął Sokrates, czy wiesz?
Jak wszyscy znani ludzie może na sedesie, ale nie wiem.
Czym jest stoicki spokój?
To jest taki spokój, w sensie wewnętrzny. To jest taki stoicki, to w sensie z takim...
Na stojąco.
Dobra, nieważne.
No tak, spokój, taka...
Stoicki spokój, Coś się dzieje, a on taki wewnętrzny spokój.
Nie no, stoicki wewnętrzny.
Na twardziela, poker face.
Tak, no to już Lady Gaga, dobra.
poker face, Jaką przysięgę składają lekarze?
Przysięgę Hipokratesa.
Bardzo dobrze. Powiedz mi, jaką przysięgę składają lekarze?
Nie wiem, jak się nazywa, ale wiem, że coś takiego, że będą leczyć wszystkich, którzy tam są w potrzebie, ale nie wiem, jak się nazywa.
Jaką przysięgę składają lekarze?
Przysięgę. Mama pielęgniarka. Mama pielęgniarka. Kurde, ja tego nie mówiła.
Hipo.
No, będziecie oglądać.
Podobnie do hipopotama się nazywa ten filozof.
Hiob?
Jaką przysięgę składają lekarze?
Kurde, Archimedesa, nie.
Z którym filozofem kojarzy się jaskinia, ściana, cienie na jaskinie?
Platon.
Dum 3.
Jaskinia platońska.
Nie Dum 3.
Dobrze, dobrze. Z którym filozofem kojarzysz jaskinię, cienie, odbity świat na, no właśnie na ścianie jaskini?
Pitagoras.
Na czym polega hedonizm?
Epikuryjczycy. Na geografii było.
Brzmi tak hardkorowo. Hedonizm.
Hardkorowo.
Nie udawaj, że wiesz!
Nie! No jakbym kurde był teraz po geografii wiedział.
Skąd pochodził Tales?
Z Miletu.
Skąd?
Tales z Miletu.
Miletu, dobrze. Powiedz mi, skąd pochodził Tales?
Kurczę, nie wiem. Nie wiem, może albo z Grecji, albo gdzieś tam z Rzymu, albo coś takiego, ale nie wiem. Pewnie nie z Talesu, nie z Talesu.
Jakiej narodowości był Erazm z Rotterdamu? Może ty powiesz. Erazm z Rotterdamu.
Rotterdam.
Nie, Rotterdam to jest
To jest miasto, dobrze.
No tak.
W jakim państwie?
Ja myślę, że z Beneluxu, ale jakiego dokładnie z tych trzech państw?
Jest jeden, no. Jest Feyenoord Rotterdam, taki klub, kojarzysz?
Rotterdam, nie, nie kojarzę.
Tam kiedyś Jerzy Dudek grał.
Jerzy Dudek grał.
No.
Feyenoord Rotterdam.
Smolarek tam grał.
Czekajcie, mam... Belgia. Nie, Holandia.
Holandia.
Holandia, za mało miejsca.
to jest ten kraj.
Dobra.
Ej, to piłka nożna, to
Ale to był taki...
No, sorry, no.
Halo.
Dobra, to teraz inne pytanie dla ciebie.
Ej, chodź.
Jakiej narodowości był Erazm z Rotterdamu?
Rotterdam.
Strzelałbym w Grecję.
Jakiej narodowości był Erazm z Rotterdamu?
O Matko Boska. <laughs> Niemiec? Francuz?
Erasmus z Rotterdamu.
To chłopaki na pewno wiedzą, bo Feyenoord Rotterdam znają. No.
Jakieś Włochy.
Feyenoord Rotterdam.
No, katedra Notre Dame we Włoszech.
Nie, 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 nie.
Z Rotterdamu, a nie Notre Dame.
Nie, nie, nie. I to już wszystko w tym odcinku programu MaturaToBzdura.tv, a ja zapraszam Was jak zawsze na kolejny odcinek w piątek o godzinie 10. Aby mieć dostęp do wszystkich odcinków naszego programu, zapraszam Was na naszą stronę maturatobzdura.tv, na podstronę poprzednie odcinki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Sopot, TVN24. Dziękuję.
Błękitny żegna widzów.
Oczywiście pozdrawiam cały Cekcyn i całą Tucholę.
Pozdrawiamy wszystkich w Sopocie!